Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Rafał Krzycki. Witam Was w kolejnej audycji Revenue Manager. Dzisiaj mamy taki odcinek dosyć nietypowy, bo standardowo próbujemy przekazywać Wam pewną wiedzę związaną z tym zawodem, jak właściwie konstruować swoje oferty, jak je kalkulować, jak zbierać dane i tak dalej, i tak dalej. Tym razem moim gościem jest Revenue Manager, ale będziemy mówili zupełnie o czym innym, chociaż po części być może spróbujemy go tutaj przepytać na tę okoliczność właśnie, jakie złote rady mógłby Wam dać, które jemu w pracy pomagają. Jest ze mną Paweł Kanadys, Revenue Manager Airport Hotel Okęcie. Cześć, Pawle.
Cześć, dzień dobry.
Paweł już miał okazję tutaj w naszym studiu być kiedyś gościem i rozmawialiśmy, siedzieliśmy z Chrisem Głąbińskim i, i dyskutowaliśmy na wiele różnych tematów. A teraz spotykamy się z Pawłem z bardzo prostego i miłego powodu, ponieważ dosłownie dwa tygodnie temu to już było, może niecałe dwa tygodnie, niecałe dwa tygodnie temu, tydzień temu e, tak naprawdę został hotelarzem roku w kategorii Revenue Manager.
Niecałe dwa tygodnie, tak.
Także wielkie gratulacje, e, super, tym bardziej, że w ubiegłym roku ty chyba byłeś nominowany, dobrze kojarzę?
Zgadza się, zgadza się. W ubiegłym roku byłem nominowany. Tej nagrody e, nie udało mi się zdobyć, natomiast no, jak widać, jak mówi przysłowie, do dwóch razy sztuka i w tym roku już, już, już nagroda e, została przyznana.
Mhm. I teraz już możesz spocząć na laurach.
E, tak, dokładnie to, było, to był komunikat, który przekazałem pani dyrektor Elżbiecie Nitrze.
<laughs> Okej. Okay.
<laughs>
E, Nie, oczywiście nie, ale no to też pokazuje, jakby zachęcam was wszystkich, moi drodzy, do tego, aby brać udział w różnego rodzaju konkursach. Naprawdę, myślę, że warto. Dzisiaj nawet miałem okazję nagrywać audycję z Krzysztofem Celuchem. Ono tak jest, jest jakby z branży spotkań bardziej, ale właśnie on opowiadał też o bardzo wielu konkursach międzynarodowych i polskich właśnie w, w tej, w tym przemyśle. I właśnie mówił, że niewiele niestety polskich firm czy osób zgłasza się do różnego rodzaju konkursów, na przykład międzynarodowych. I on mówi, on jest wielokrotnie sędzią czy jurorem i mówi, że nie mamy się czego wstydzić, że jak widzi te aplikacje i zgłoszenia, to spokojnie moglibyśmy startować i, i się zgłaszać, ale właśnie tych zgłoszeń z Polski jest mało, zatem absolutnie polecam. Ale wracamy do naszego rynku polskiego i do hotelowego stricte. No to Revenue Manager, powiedz mi, jak się dochodzi w takim razie do tego, aby rzeczywiście zostać wyróżnionym, tak zauważonym i tak dalej. Wiesz, to nie robi się tego z dnia na dzień. To wiesz, jest ciężka robota, ciężka praca. Jak myślisz, czego ci zabrakło rok temu, a co się wydarzyło w tym roku, że akurat jurorzy ciebie docenili? Masz jakieś swoje przemyślenia w tym temacie?
Kilka przemyśleń tak naprawdę. Przede wszystkim dla mnie ta nagroda nie jest tylko i wyłącznie nagrodą dla mnie jako dla Revenue Managera, ale też po części nagrodą dla obiektu jako takiego, którym mam przyjemność się zajmować, którym pracuję jako Revenue Manager. I wydaje mi się, że w ciągu ostatnich kilku lat, szczególnie od czasu naszej rozbudowy i powiększenia naszego hotelu, Airport Hotel Okęcie jest takim mocnym, bardzo mocnym punktem, jeśli chodzi o hotele w, w Warszawie, szczególnie jeśli chodzi o hotele konferencyjne. No, widać, że bardzo mocno inwestujemy w ten obiekt, bo to nie jest tylko kwestia rozbudowy, ale to też jest kwestia chociażby zarządzania opinią wśród naszych gości, co widzimy chociażby po wskaźnikach na, na portalach typu O T A. I te wszystkie czynniki składają się na to, że nasz hotel jest coraz bardziej zauważalny, coraz bardziej polecany, nie tylko przez gości indywidualnych, ale też przez gości konferencyjnych.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o takie jakby moje, moją w, w tym rolę, to przede wszystkim jestem, można powiedzieć, bardzo jestem szczęśliwcem, ponieważ w Airport Hotel Okęcie typowej pozycji Revenue Managera nie było wcześniej. Ja jestem pierwszym Revenue Managerem w, w tym hotelu.
Mhm. No tak, ja miałem okazję w ubiegłym tygodniu też rozmawiać z Elżbietą Nitrze, dyrektor generalną hotelu, i też właśnie troszkę o tobie mieliśmy okazję mówić. I, no i właśnie ona też stwierdziła, że tak, jakby przed tobą, jak to się działo, ona mówiła, że no gdzieś własnym sumptem próbowała trochę sterować jakby tymi, zarządzać tymi cenami.
Tak.
Na pewno to było trudne zadanie, łączyć dwie funkcje w jednym, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Więc rozumiem, że też ją dzięki temu trochę, odcią- trochę mocno odciążyłeś, tak? I teraz, i teraz już to masz mocno ty w swoich dłoniach.
Tak, w tak, w tak dużym obiekcie moim zdaniem jest to, jest to must, żeby revenue manager, żeby revenue manager był.
Mhm. Mhm.
Czasami jest to, są to obowiązki przenoszone albo na dyrektora sprzedaży, albo na kierownika recepcji, natomiast tak jak powiedziałeś, w związku z tym, że mają dodatkowe obowiązki, nie mogą się w całości skupić na, na tej pracy. Nie mówimy tak naprawdę teraz moją rolą w Airport Hotel już nie jest tylko i wyłącznie zarządzanie, można powiedzieć, ceną pokoi, ale głównym moim celem jest zarządzanie całościowymi przychodami hotelu, czyli tymi połączonymi z, z wynajmem sali konferencyjnej na przykład też.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę revenue manager, management można wprowadzić też w innych, w innych płaszcz-, na innych płaszczyznach na przykład.
Ale to chcesz, chcesz powiedzieć na przykład, że też zarządzasz, nie wiem, cenami w restauracji, w czekolada, cafe i tak dalej, czy nie?
Nie.
Czy to już jest F N, dział F and B robi?
Nie, nie, nie. To już jest dział F and B.
Okej.
Moje zarządzanie bardziej dotyczy tych zapytań stricte konferencyjnych, tych, w których jeżeli rezerwacja jest, dotyczy sal konferencyjnych, czyli powierzchni jako takiej, którą, której ceną można zarządzać, ponieważ
Mhm. Mhm. Czyli, czyli w, jeżeli jest zapytanie o event, to w tym, w tej części dotyczącej rzeczywiście najmu powierzchni, to jest twoja działka, tak.
mhm.
A najmu, znaczy inaczej, wynajęcia do tej powierzchni dodatkowo obsługi cateringowej, to już F and B robi. Czy nie? <laughs>
Może, może, może powiem tak trochę na, naokoło, odpowiem na twoje pytanie.
Mhm.
Jest to tak jakby można powiedzieć, jesteśmy połączonym organizmem w tym, natomiast to, że my jesteśmy w stanie dostarczyć dane jako, można powiedzieć, dział revenue managementu, ponieważ ja od niedawna również mam przyjemność współpracować z kolegą, który, który, który mnie...
Mhm. A widzisz, i to miało być moje kolejne te, te, te pytanie, uprzedzasz trochę, czy, czy pracujesz sam, czy nie, ale dobra, to już odpowiadaj.
Okej.
<laughs>
Dobra, nie, nie pracuję sam, pracuje ze mną Karol Ronowski od roku dokładnie, ponieważ w zeszłym roku w grudniu zaczął z nami współpracę, także mnie mocno wspiera. A jeszcze dokończając odpowiedź na poprzednie pytanie, dzięki temu, że jesteśmy w stanie dostarczyć dane mówiące chociażby o popycie na sale konferencyjne na dany okres, to jesteśmy w stanie dostosować nie samą cenę, ponieważ granie ceną jest już trochę trudniejsze, tak, ceną gastronomii chociażby, ale można oczywiście używać rabatowania, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli jesteśmy w stanie powiedzieć, kiedy, może, kiedy dajemy większe, mniejsze rabaty na gastronomię, które sale powinny już być sprzedane.
Mhm. Mhm. Czyli też obserwujesz i jakby zbierasz dane, gromadzisz, by ustalać pewne trendy, kiedy sale są bardziej obłożone.
Tak. Wszystko to można badać.
Siłą rzeczy wtedy rabatów nie dajemy, a wtedy, kiedy mamy większy luz i wiemy, że to jest no, martwy sezon albo gorszy sezon, to rzeczywiście możemy rabatować, bo no, jakby kluczowe jest, aby tego klienta jednak pozyskać, a, a może się okazać, że nikogo nie będziemy mieli, no bo to jest taki, a nie inny sezon na przykład, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Więc to są takie wskazówki.
Dokładnie tak.
No okej, dobra, podpowiedziałeś, że już od roku to nie jest, wiesz, praca solisty, tylko masz już kogoś, kto cię wspiera i, i wspomaga, no to fajnie. Rzeczywiście dużo jest pracy dla dwóch osób.
Jest dużo tej pracy i my sobie tak naprawdę tej pracy jeszcze trochę dokładamy, szczerze mówiąc, ponieważ mimo tego, że mamy jeden z najbardziej zaawansowanych systemów, jeśli chodzi o P M S-y, czyli o, o system zarządzania hotelem, jaki jest dostępny na rynku, to wszystkich danych, które byśmy chcieli obejrzeć lub też przerobić, nie ma dostępnych na, na gotowych raportach, w związku z czym ja od jakiegoś czasu zajmuję się wyciąganiem tak naprawdę bezpośrednich surowych danych z bazy danych tego systemu, ponieważ no, po prostu raporty nam już nie wystarczają, tak jak wspomniałem, mimo tego, że, mimo tego, że, że jest ich sporo.
Mhm. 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 Okej.
Każde zapytanie przechodzi tak naprawdę majsowe, przechodzi przez, przez właśnie nasz dział, przez Revenue Management, w związku z czym tak jakby wycena jest indywidualnie dostosowana do, do, do tych czynników, o których wspomniałeś wcześniej, ale też oczywiście badamy feedback od, od działu sprzedaży, który jest, który jest oczywiście najlepszym działem sprzedaży <laughs> w hotelarstwie, z jakim, z jakim miałem przyjemność pracować.
Mhm. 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 Mhm.
I, i te informacje, feedback o klientach też jest bardzo ważny. To nie są oczywiście gołe, gołe, gołe tylko i wyłącznie cyfry.
Mhm.
Musimy brać pod uwagę wiele czynników, natomiast pracy jest, pracy jest całkiem sporo.
Okej. Mhm. Dużo tych raportów wyciągasz takich, których standardowo z P M S-a nie jesteś w stanie wydobyć, które, wiesz, musisz sam sobie gdzieś tam powalczyć i wiesz, mam wielu znajomych i ostatnio właśnie tak się złożyło, którzy właśnie są na przykład informatykami albo, no informatykami, powiedzmy, tak bardzo ogólnie.
Mhm.
I No właśnie tak się zdarzyło, że zmieniali gdzieś pracę ostatnio i właśnie trafili do działów właśnie takich analitycznych, gdzie są odpowiedzialni jako informatycy programiści za wyciąganie danych z różnych dużych baz, po to, by przedstawiać różnego rodzaju raporty.
Mhm.
Czyli pewna komórka w firmie, w korporacji, w organizacji wysyła zapytanie, mówi, chciałbym taki raport zobaczyć. No i oni teraz muszą zrobić wszystko, by te dane wydobyć. Oni już nie analizują później tych danych, muszą tylko przygotować raport i go, i go wysłać, nie?
Tylko wyciągają.
Więc rozumiem, że ty masz taką, że to jest taki mały puzelek w twojej pracy, który ty też wykonujesz.
Tak, dokładnie tak. Ja powiedziałbym, że na ten moment około pięćdziesiąt procent danych, które, które, które obrabiamy, to są dane, które sami jesteśmy w stanie wyciągnąć z bazy danych.
Mhm. Mhm.
Około pięć procent raportów.
Dobrze, powiedz mi, to są, ja nie chcę oczywiście gdzieś tam wnikać w szczegóły, ale tak trochę więcej o tych danych. Czy to są dane takie, które ty po prostu po, z upływem czasu pracy na tym stanowisku i w tym hotelu stwierdziłeś, że są niezbędne ci do pracy i faktycznie, i to, nie wiem, ty je wypracowywałeś, czy być może zgłaszali ci potrzebę analizy takich danych koledzy z innych działów, może dyrektor generalna, może inne osoby. Jaka, jakby skąd się, wiesz, pojawiły te potrzeby wyciągania raportów innych niż standardowe, które w P M S-ie są dostępne?
Odpowiedź brzmi wszystkie z powyższych. To potrzeby są, potrzeby są różne.
Mhm.
Generowaliśmy raporty już zarówno dla działu recepcji, dla działu handlowego, jak i dla dyrektora generalnego. Wszystko zależy od potrzeb.
Mhm.
Im więcej, do im większej ilości danych mamy dostęp, im więcej ilo-, im większą ilość danych jesteśmy w stanie wyciągnąć z bazy danych, tym więcej mamy pomysłów na to, co jeszcze, co jeszcze moglibyśmy z nimi zrobić i, i ile jeszcze danych można by tam znaleźć.
Mhm. No to tak się zastanawiam, czy, em, czy nie wiem, no jakby opiekunowie od strony P M S-a nie zwracają się do was, na przykład mówią, słuchajcie, to podpowiedzcie nam, chętnie wprowadzimy pewne, <laughs> pewne raporty jako standardowe, tak, że tylko się przycisk naciska, tylko powiedzcie nam, co jest akurat w hotelarstwie i szczególnie w revenue managemencie istotne i ważne. Tylko nie wiem oczywiście, czy będziecie chcieli się podzielić takimi informacjami, no bo to jest pewna, myślę, jakby przewaga i pewna tajemnica, tak mi się wydaje, przedsiębiorstwa, właśnie jakie dane my jesteśmy w stanie wyciągnąć i jakie w ogóle wyciągamy do analiz.
Na pewno tak, na pewno tak. Uzbrojeni, gdybyśmy byli uzbrojeni w tę wiedzę e, od samego początku, to na pewno moglibyśmy podejmować dużo lepsze decyzje biznesowe. E, w związku z tym, że się uczymy cały czas na tych nowych danych, to oczywiście te efekty tego przyjdą dopiero za jakiś czas.
Mhm. Dobra. Powiedz, powiedziałeś, że korzystasz, no, z P M S-u, jednego z najlepszych na rynku. Mówisz bardzo mocne, duże narzędzie, ale z jakich jeszcze narzędzi korzystasz? Gdybyś mógł podpowiedzieć osobom, które są zainteresowane gdzieś tam, albo pracują jako revenue managerowie, albo w innych organizacjach i na przykład no, no nie mają wielu zabawek do dyspozycji.
Mhm.
A ja wiem, że chyba u was, przynajmniej Ela Nitrze tak się chwaliła, że, że ona jest trochę takim gadżeciarzem, hotelarzem, gdzie, że, że lubi różnego rodzaju takie nowinki, gadżety, Oprogramowania, softy, które potrafią pokazać fajne, ciekawe dane na temat ich działalności. Nie każdy hotelarz może sobie na to pozwolić, ale gdybyś mógł jakoś podpowiedzieć, podsunąć na przykład, no wiem, na czym albo z czego ty korzystasz przy, przy swojej pracy.
Mhm.
Nie zdradzając oczywiście żadnych jakichś, wiesz, taj-, tajemnych tutaj rzeczy.
Oczywiście. Podstawą na pewno wydaje mi się, że już teraz każdego hotelu to jest przede wszystkim Channel Manager poza P M S-em, czyli narzędzie, które pozwala wysyłać ceny i dostępności do wszystkich O T A, z którymi mamy podpisaną umowę.
Mhm.
No bez tego musielibyśmy ładować ceny i dostępność ręcznie.
Dużo, dużo tych O T A jest teraz, jakby z którymi współpracujecie?
No mamy kilkanaście, mamy kilkanaście kanałów, także um, i, i teraz system jest jeszcze dodatkowo tak zgrany od, od dwóch czy od trzech lat, że dostępność ceny ładuje się sama z P M S-a.
Kilkanaście.
Jeszcze do nie, do trzy cztery lata temu mieliśmy sytuację wyglądającą w ten sposób, że musieliśmy mimo wszystko ładować tę cenę do, do Channel Managera i on dystrybuował.
Mhm. I on dystrybuował na poszczególne kanały. Mhm.
To i tak jest oczywiście duże ułatwienie versus to, jeżeli ktoś nie ma w ogóle Channel Managera, no i wtedy trzeba wejść na każdy z tych kilkunastu, co jest absolutnie moim zdaniem niewykonalne i e, trzeba by mieć revenue managera tylko i wyłącznie od tego, co jest moim zdaniem no już trochę droższe niż nawet ten Channel Manager, dlatego też raczej no, trzeba by się wtedy zastanowić nad takim rozwiązaniem.
Tak. Mhm. Mhm.
E, Natomiast teraz jest już pełna automatyzacja. Oczywiście wiadomo, że może się zdarzyć jakiś tam hiccup, coś może na, na serwerze się przywiesić, ale, ale zdecydowanie ułatwia i przyspiesza to pracę.
Mhm. Tak. Mhm.
Nie ma rozjazdów cenowych przede wszystkim, co jest bardzo dużym czasami problemem, gdzie mamy inną cenę na jednym, na jednym, na jednym portalu rezerwacyjnym, a inną na drugim, ponieważ no, ze względu na parytety cenowe na przykład w Polsce jest tak, że nie możemy mieć tańszej, niższej ceny na naszej stronie internetowej niż na O T A, z którymi mamy podpisaną umowę.
Mhm. Mhm.
Dlatego też trzeba na to zwracać, zwracać uwagę.
Mhm. Tak, dobra. Znaczy rozjazdy cenowe to i tak z tego, co już wiemy, to się zdarzają, ale nie wynikają one jakby z intencji hotelarzy, tylko jakby z, inten-, z intencji O T A, które, które, które same po prostu ceny zaniżają, tak?
Tak, tylko z intencji O T A, tak. Dokładnie tak. To się niestety zdarza, e, dlatego też polecam taką jeszcze jedną, e, jeszcze jeden gadżet, e, czyli taką e, wyszukiwarkę cen. Można powiedzieć, sprawdzanie, sprawdzanie naszych cen porównuje, system porównuje nasze ceny do cen koszyka, którego sobie określi, który sobie określimy, ale też jednocześnie te bardziej zaawansowane tego typu narzędzia sprawdzają nasze ceny na poszczególnych kanałach. I jeżeli, jeżeli faktycznie jakaś różnica jest, to wtedy dostajemy alert, że na któryś O T A przycina, przycina prowizję i możemy się skontaktować i sobie z tym poradzić.
Mhm. Mhm. Ale to jest takie narzędzie do sprawdzania tylko waszych cen właśnie na O T A, już tych finalnych, czyli prezentowanych przez, przez tych operatorów.